Peggy eighteen.
Zespół badawczy laboratoriów sprzętowych wykorzystuje inwestycje modernizacyjne, aby nieustannie udoskonalać linię produktów Transtar, mającą na celu poprawę komunikacji i bezpieczeństwa na pokładzie Talosa. Usprawnienie jednostki Transcribe, przenośnego urządzenia wspomagającego, jest wyposażone w funkcję czatu głosowego, poczty e-mail, nawigacji stacyjnej oraz zarządzania wyposażenia. Urządzenie korzysta z wyświetlacza L C D, który pozwala użytkownikowi przeglądać mapy stacji, zainstalowane neuromody, uzbrojenie oraz różne tryby komunikacji.
Różne tryby
Konstruktorzy w laboratoriach sprzętowych wdrażają obecnie prototypy narzędzia rozkładającego materię. To niebezpieczne urządzenie wytwarza w swoim otoczeniu pole przyciągające, w obrębie którego utylizuje, stawiając kawałki materiałów. Nasz zespół jest w fazie beta test zaawansowanego gadżetu, który zagina pola energetyczne. Operatory inżynieryjne to samoregulujące się autonomiczne jednostki mechaniczne. Wykonują najróżniejsze zadania naprawcze na pokładzie Talosa jeden. Z myślą o ochronie obwodów operatory wyposażone zostały w niewielką tarczę chroniącą ich elektronikę przed źródłami ciepła. Uszkodzenie obwodów może powodować nieprawidłowe działanie jednostki. W rzadkich przypadkach wadliwe jednostki mogą odznaczać ataki agresją. Wymagają one wówczas niezwłocznej kasacji. Ta broń opracowana przez laboratoria sprzętowe, działko LEPIK, czyli lekki energetyczno-pianożelowy inhibitor komunikacji, wystrzeliwuje strumień szybko zastygającej piany obezwładniającej. Jest w stanie unieruchomić tyfona. W celu uniknięcia korozji w zetknięciu z pianką opracowaliśmy odporną na rdzę stal, z której wykonano elementy dział. Wabik emituje psychofluoryzujące światło przyciągające tyfony. Można nim rzucić lub przymocować go do powierzchni. Testy na tyfonach z użyciem bodźców psychofluoryzujących wymagają dodatkowych środków bezpieczeństwa. Stanowi to podsumowanie numer dwa.
trzydzieści dwa Talos.